Siemanko, dzisiaj pokażę wam, jak stworzyć w Adobe After Effects efekt strzału taki jak ten. A więc zabierzmy się do roboty. Pierwszą rzeczą, którą będziemy potrzebowali, to oczywiście a, nasz klip, do którego chcemy dodać a, ten efekt strzału. A przeciągamy na, go na oś czasu, tworzymy nową kompozycję mm, i znajdujemy miejsce, w którym chcemy dodać nasz strzał. W moim przypadku będzie to tutaj. Strzał, a w tym przypadku będzie to obrazek ognia wylotowego z lufy. Ja dam wam ten obrazek w opisie razem z innymi rzeczami, których będę używał tutaj w tym projekcie, w tym tutorialu. I jak widzimy, nasz obrazek jest na czarnym tle, więc klikamy tutaj na Mode i Screen. Jeżeli nie mamy takiego czegoś, to klikamy tutaj Toggle Switches and Modes i będzie tak. Następnie zaznaczamy nasz ogień, klikamy R na klawiaturze, a no i włączy się nam rotacja. Możemy obrócić wtedy nasz, e, nasz ogień wylotowy, a no tak, żeby pasował do broni. Jak widzimy, e, jest tutaj on zbyt duży, więc a ja go pomniejszę. Można zmienić też trochę kształt, jeżeli chcemy. I nakładamy go na lufę. Ważne jest, żeby był wielkości mniej więcej, a takiej jak broń, z której strzelamy, jeżeli oczywiście odnosi się do, do pistoletów. Ja tutaj go jeszcze nieco obrócę. Okej. No, tak, będzie ok. Następną rzeczą, którą będziemy musieli zrobić, to oczywiście skrócić go, żeby był długi tylko na jedną klatkę. Tutaj możemy sobie przybliżać oś czasu za pomocą tego. A no i będzie on u mnie występował między klatką dziewiątą a dziesiątą, więc a żeby wykonać cięcie, klikamy C T R L Shift plus D yy, i później yy, usuwamy yy, tą część, której nie chcemy. I tu wykonam drugie cięcie, bo jak już mówiłem, ma być długi tylko na jedną kratkę. No i to jest dosyć podstawowy efekt strzału, niezbyt zadowalający, ale powiem wam, jak go upiększyć. Pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, a to dodanie rozbłysku na twarzy naszego koleżki, na jego rękach. W tym celu duplikujemy nasz, e, naszą warstwę, e, nasz klip ze strzelającym koleżką i ustawiamy jego blending mode na screen, tak jak w przypadku ognia wylotowego. A no i daje nam to rozświetlony obraz. Klikamy tutaj Pen Tool, e, to na klawiaturze skrót jest G. I wycinamy, a te części, które mają być rozświetlone poprzez ten strzał. W moim przypadku będzie to jego twarz i ręce. No i widzimy, tak to wygląda. Jak widzimy, wygląda to dosyć kanciasto. W tym celu wchodzimy tutaj w masks, w maskę i obie nasze maski a wygładzamy w feather.
No i wygląda to tak. Oczywiście yy, teraz nasza maska jest długa na cały klip, więc przycinamy ją, tak jak nasz strzał. C T R L Shift plus D, powtarzam, skrót klawiszowy. Lecz nie chcemy, by była ona długa tylko na jedną klatkę. Yy, chcemy, żeby była długa na dwie klatki. I wygląda to tak, wciąż dosyć podstawowo. E, więc wchodzimy tutaj w Transform, y, Opacity. Yy, bądźmy pewni, że jesteśmy na a początku naszego strzału i klikamy w ten oto zegarek i yy, przejeżdżamy na koniec naszej maski i zaznaczamy nasze opacity na zero. I będzie to teraz wyglądać w sposób taki. No, o wiele lepiej niż było. Następną rzeczą, jaką Wam pokażę, a to upiększenie naszego ognia wylotowego. Teraz jest dosyć kanciasty, lecz pokażę Wam, jak zrobić, żeby był trochę bardziej gładki. Duplikujemy nasz strzał, nasz ogień wylotowy, to jest skrót klawiszowy, to C T R L plus D. I tutaj w Effects and Preset wybieramy Fast Blur. Nakładamy go na nasz ogień wylotowy, a no i zwiększamy go. No i w ten sposób, a no różnica może się wydawać niewielka, ale jednak jest i to całkiem spora. Strzał wciąż wygląda trochę sucho, więc dodamy do niego dym. Żeby dodać dym, potrzebny nam będzie oczywiście dym. Hehe. I dym jest na czarnym tle, więc najpierw go dobrze spozycjonuję. Mm, ok. I dajemy blending mode też na screen. I będzie to wyglądać następująco. Jeżeli dym jest za mało widoczny, a wtedy go duplikujemy, C T R L plus D, i będzie no bardziej widoczny. No i wygląda to następująco. Jeżeli chcemy poprawić jeszcze, a tutaj kolor tego rozbłysku, to wpisujemy tutaj curves i dajemy go na warstwę z maską. No, no i możemy zmienić jego kolor na bardziej ciepły na przykład. Bardziej zimny jak chcemy, zależy. Od nas tylko to zależy. No i proszę, wygląda to tak. Y, oczywiście y, nasz strzał też możemy poprawić.
No, do tego dołóżmy jeszcze jakieś dźwięki i nasz strzał będzie gotowy. Tymczasem ja się z wami żegnam, a dziękuję za obejrzenie mojego tutorialu, a no zapraszam do subskrybowania mojego kanału, oczywiście a dawania łapek w górę. Zauważyłem, że na polskim YouTube jest mało e, tutoriali z After Effects, takich stricte efektowych, a no więc postanowiłem się tym zająć w następnym tutorialu. Pokażę wam oczywiście krew i parę innych tutoriali jeszcze, a z pewnością stworzę.